Cześć, w minutę zmień swój świat. Jak jest u Ciebie ze szczęściem? Masz je, nie masz? W ogóle co nazywamy szczęściem, prawda? W odniesieniu do związku, sportu, czy może pracy? Ogólnie traktując, pytanie, czy Ty jesteś szczęśliwym człowiekiem? Jeżeli skupiasz się na tym, co masz i co potrafisz, a nie na tym, czego nie masz i czego nie potrafisz, to można powiedzieć, że jest tutaj różnica między szczęściem a frustracją. Z drugiej strony pytanie, czy wolisz żyć komfortowo i bezpiecznie, czy jednak podążać w kierunku wolności. No bo żeby wyjść z tej tak zwanej oklepanej strefy komfortu i tego, co się zna, i podążyć w kierunku wolności, no to trzeba zmierzyć się z problemem. To nie jest łatwe. Wielu ludzi zawraca z tej drogi, ale są też tacy, który, którzy próbują jednak przedostać się na drugą stronę i być wolnymi. Niejednokrotnie jest też tak, że musisz zadać sobie pytanie i spróbować na nie odpowiedzieć, gdzie leży twoje szczęście, czy w komforcie, czy w wolności. Bo nikt nie powiedział, że życie czy piękno jest łatwe. I tak samo wolność nie jest łatwa, ale za to jest piękna. Pytanie, w którym kierunku ruszasz? Tam na pewno odnajdziesz swoje szczęście. Dobrego dnia. Cześć.